Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejną adwentową niedzielę, a konkretnie w drugą, i zapraszam na dzisiejsze kazanie niedzielne. Proszę posłuchajcie dzisiaj pierwszego czytania, czyli fragmentu z księgi proroka Izajasza. Następująca jest tam opowieść. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści odrośl z jego korzeni. I spocznie na niej duch pański, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej. Upodoba sobie w bojaźni pańskiej. Nie będzie sądził z pozorów, ani wyrokował według pogłosek. Raczej rozsądzi biednych sprawiedliwie i pokornym w kraju wyda słuszny wyrok. Rózgą swoich ust uderzy gwałtownika, tchnieniem swoich warg uśmierci bezbożnego. Sprawiedliwość będzie mu pasem na biodrach, a wierność przepasaniem lędźwi. Wtedy wilk zamieszka wraz z barankiem, pantera z koźlęciem razem leżeć będą, ciele i lew paść się będą pospołu i mały chłopiec będzie je poganiał. Krowa i niedźwiedzica będą przestawać ze sobą przyjaźnie, młode ich razem będą legały. Lew też jak wół będzie jadał słomę. Niemowlę igrać będzie na gnieździe kobry, dziecko włoży swoją rękę do kryjówki żmii. Zła czynić nie będą, ani działać na zgubę po całej świętej mej górze, bo kraj się napełni znajomością Pana na kształt wód, które przepełniają morze. Owego dnia to się stanie. Korzeń Jessego stać będzie na znak dla narodów. Do niego ludy przyjdą po radę i sławne będzie miejsce jego spoczynku. Moi drodzy, bardzo słynna zapowiedź mesjańska i zapowiedź taka w ogóle eschatologiczna u Izajasza. Wiecie, że w Adwencie nie tylko czekamy jakby na wspomnienie narodzin Pana Jezusa, ale czekamy również jakby na powtórne przyjście Pana Jezusa, czyli de facto na koniec świata. Adwent jest tak naprawdę bardzo apokaliptycznym czasem, kiedy mamy nadzieję, że dzisiaj świat się skończy. Zobaczcie, kochani, ten tekst opisuje pewną zupełnie niesamowitą rzeczywistość, która ma towarzyszyć Mesjaszowi i też ma być pewnego rodzaju znakiem czasów przyszłych. Na czym polega ta rzeczywistość? To jest rzeczywistość, gdzie wrogowie przestają być wrogami. Zobaczcie, w jakich pięknych słowach to opisuje Izajasz, nie? Wilk zamieszka z barankiem, pantera z koźlęciem będą sobie razem leżeć. Wyobraźcie sobie panterę, która normalnie goni koźlaka po sawannie, tak? A tutaj będzie pantera z koźlęciem, ramię w ramię, głowa obok głowy, ale nam fajnie razem, nie? Ciele i lew będą się paść, mały chłopiec będzie je poganiał, czyli lwa będzie poganiał mały chłopiec. Niemowlę będzie się bawić na gnieździe kobry, czyli zobaczcie, nie będzie żadnej wrogości, nie? Kochani, taki podstawowy motyw przewodni tego czytania i w ogóle tej zapowiedzi Izajasza jest taki, że kiedyś wreszcie skończy się wrogość. Moi drodzy, chciałbym właśnie o tym dwa słowa dzisiaj, jako pewnego rodzaju zadanie dla nas na Adwent. Bardzo trudne zadanie, nie ma się co oszukiwać. Pewnie, kochani, do końca świata nie uda nam się go zrealizować, ale im bardziej będziemy próbować, tym lepiej. Kochani, wiecie, jakie ma imię szatan w Biblii? W sensie chodzi mi o to słowo szatan. Szatan pochodzi z hebrajskiego w ogóle. I to oznacza przeciwnik. Tam, gdzie Jezus mówi szatan, tam, gdzie w Starym Testamencie się pojawia słowo szatan, też oczywiście są inne, diabeł i tak dalej, to oznacza przeciwnika, czyli zauważcie, kogoś, kto staje naprzeciwko ludzkości, albo sprawia, że ludzkość staje naprzeciwko siebie i między nimi jest wrogość, między nimi jest niezgoda. Kochani, kluczem do zrozumienia działalności szatana w tym świecie nie są żadne takie rzeczy, jak my to często sobie myślimy, diabeł, szatan to są właśnie te wszystkie, nie wiem, tam opętania, prowadzenia ludzi do grzechu i tak dalej. Oczywiście to wszystko prawda, tylko kochani, jego podstawowym sposobem działania jest stawianie ludzi naprzeciwko siebie i wprowadzanie ich w konflikt, wprowadzanie ich w złość, wprowadzanie ich w gniew, wprowadzanie ich w agresję, wprowadzanie ich w przemoc, wprowadzanie ich w to, żeby nawzajem jedni przeciwko drugim wystąpili. Kochani, zobaczcie, na czym polegał grzech pierworodny, jakby jak zaczęło się całe badziewie tego świata, nie? No zaczęło się od tego, że udało się szatanowi oddzielić człowieka od Boga, czyli postawić ich naprzeciwko siebie jako wrogów. Zauważcie, że szatan skusił Adama i Ewę takim prostym zdaniem, że Bóg przed wami coś ukrywa, Bóg jest waszym przeciwnikiem, w sensie ma coś fajnego, czego wam nie chce dać, czyli jest waszym wrogiem, nie jest po waszej stronie. I myśmy stanęli jako przeciwnik Boga. On tak samo nieustannie, zobaczy potem w pierwszym grzechu ludzi, tak? Kiedy już mamy świat ludzki, taki po końcu raju, no to pierwszy grzech na czym polega? No na tym, że jeden człowiek zabił drugiego człowieka, tak? Że Kain zabił Abla, czyli mamy pierwszy grzech, jakby fundament działalności szatańskiej, który polega na tym, że jeden człowiek na drugiego człowieka po prostu napada z agresją i go niszczy. Kochani, naprawdę warto mieć w głowie takie coś, że podstawowym sposobem działania złego jest zawsze dzielenie ludzi i napuszczanie ich jednego na drugiego. To jest, kochani, fundamentalna lekcja w piekle, w sensie poróżnianie ludzi.
Jak, przepraszam za to może głupie porównanie, jak po prostu małe diabły mają tam lekcję w piekle, nie? Pierwszą, i przychodzi szatan doświadczony, żeby ich uczyć, jak mają zniszczyć ludzkość, to zawsze mówi lekcja numer 1, pamiętajcie, zanim cokolwiek zrobicie, najpierw trzeba ich podzielić i najpierw trzeba ich postawić przeciwko sobie. Dlatego, że wtedy już wygraliśmy. Dlatego, że jak człowiek ma obok siebie kogoś, na kim się może oprzeć, albo ma Pana Boga, na którym się może oprzeć, wszystko przetrwa. Natomiast kiedy zostaje sam, opuszczony, z wrogami, jako ktoś, kto tylko czuje, że wszyscy go nienawidzą, taki człowiek już jest przegrany. Taki człowiek, jakby zwycięstwo szatana w takim człowieku to już jest tylko po prostu bułka z masłem. Kochani, zobaczcie, bo ja to lubię sobie tak diagnozować rzeczywistość, jakby patrzę na to, co się dzieje, bo to dokładnie pokazuje, jak działa szatan. Kochani, zobaczcie, mamy małżeństwa, nie? Czyli jedną z najpiękniejszych rzeczy, jaką Pan Bóg wymyślił, czyli miłość. Wiecie, że ponad 50% małżeństw kończy się rozwodem, nie? To nie znaczy, że pozostałe 50 to są świetne małżeństwa. Nie, pozostałe 45 się zmagają, a tamte 5% pewnie ostatnie to są po prostu genialne miłości. I dlaczego tak jest? Dlaczego ludzie nie chcą się kochać? Oczywiście, że chcą. Tylko podstawowym sposobem działania złego na tym świecie jest, kochani, różnienie ludzi. Jest przeciwstawianie im sobie, a to się dzieje w rozpadach małżeństwa. Kochani, spójrzcie na nasz kraj. Ja mam takie wrażenie, nie żyję może bardzo wiele lat, nie? Są pewnie wśród moich słuchaczy ludzie starsi ode mnie, którzy więcej widzieli. Ale jak patrzę na te kilkadziesiąt lat, to tego, co się aktualnie dzieje w naszym kraju od kilku lat, czyli tylko takiego podziału, który jest w tym kraju, nie? Mam wrażenie, że po prostu nasz naród rozrąbano siekierą na pół. Jedna część nienawidzi tych, druga część nienawidzi tamtych. Czegoś takiego jeszcze nigdy nie było. Zawsze były kłótnie oczywiście, zawsze były polityczne czy jakieś tam inne spory, to jasne. Ale takiej polaryzacji, jaka jest od kilku lat, nie widziałem tego nigdy w życiu. Może starsi to kiedyś widzieli bardziej, nie wiem. Ale dlaczego tak jest, kochani? No bo podstawowym sposobem działania złego jest dzielić ludzi. Kochani, zawsze jak patrzę na Kościół, nie? W sensie na wszystkich na przykład wyznawców Pana Jezusa. Zobaczcie, są protestanci, prawosławni, katolicy, śmacy, tacy, inni. Jest tam nas prawdopodobnie kilka tysięcy tych denominacji i rodzajów, nie? Zawsze mam sobie takie pytanie, dlaczego nie możemy być jednym Kościołem Chrystusowym? Wszyscy wierzymy w Pana Jezusa, tak? Wszyscy Go kochamy. Wszyscy Go uznajemy za Zbawiciela. Czemu nie możemy być jednym Kościołem? Bo oczywiście narosło tyle różnych rzeczy i tak się nieustannie oskarżamy. No właśnie, dlaczego? Kochani, wypełniamy dzieło szatana w ten sposób. To Pan Jezus prosił na ostatniej wieczerzy, żebyśmy byli jedno, a myśmy oczywiście to wszystko rozwalili, nie? Kochani, w samym Kościele katolickim oczywiście, nie? Mamy takie frakcje, takie frakcje tradycyjnych, nowoczesnych, liberalnych, lewicowych, dominikanów, jezuitów i tak dalej, tak? Jedni drugich. Uwaga, dlaczego? Bo podstawowym sposobem działania złego jest dzielić. Kochani, To się dzieje wszędzie w naszym życiu. Teraz przepraszam, bo zaraz to oczywiście potraktujecie politycznie, ale to nie jest żadna wypowiedź polityczna, ale uwaga. Jeżeli oni słuchają mnie jacyś zwolennicy, nie wiem, KO, Lewicy albo tam czegokolwiek innego i patrzycie na wyborców PiSu, tak? I traktujecie ich z pogardą, traktujecie ich jak po prostu oszołomów, jako nieludzi. Uwaga, jesteście dziećmi diabła. Jesteście dziećmi tego, który ludzi dzieli. Uwaga, jeżeli jesteś wyborcą PiSu i patrzysz na drugą stronę, na KO, na Lewicę tam czy kogokolwiek innego i myślisz sobie, to jest po prostu motłoch, to nie są Polacy, to są w ogóle, to jest, trzeba ich wszystkich relegować z Polski. Uwaga, jesteś dzieckiem diabła. Dzielisz ludzi, stawiasz się przeciwko drugiemu człowiekowi jako jego wróg. Kochani, jeżeli słuchają mnie, wiem, zaraz tu będzie oczywiście straszna burza pewnie. Szczepy i antyszczepy, nie? Uwaga, jeżeli jesteś z jednej strony i patrzysz na ten drugi i mówisz, o, to są po prostu foliarze, motłoch, mózgu nie mają. Albo jesteś z drugiej strony, o, to są owce na rzeź prowadzone. Uwaga, jeżeli robisz z drugiego człowieka przeciwnika, którego nienawidzisz, którego obrażasz, którego obrzucasz inwektywami, jesteś dzieckiem diabła. I kochani, uwaga, żeby to było jasne. Nie chodzi o to, że nie masz prawa mieć takich albo innych poglądów. Oczywiście, że tak. Nie chodzi o to, że nie masz prawa mieć takich poglądów politycznych albo takich poglądów medycznych, tak to nazwijmy, chociaż to za dużo nie ma nic wspólnego z medycyną, ale niech będzie takich poglądów na rzeczywistość. Oczywiście, że masz prawo. Masz prawo ich bronić i masz prawo mówić, że inne poglądy są złe, to jest jasne. Ale uwaga, jeżeli z tym się wiąże to, że drugiego człowieka, który ma inne poglądy, stawiasz jako swojego przeciwnika, jako kogoś, kto jest ci zawadą, kogoś, kto jest twoim wrogiem, kogoś, kogo trzeba po prostu usunąć, kogoś, kogo obrażasz, jesteś dzieckiem diabła. Kochani, wszyscy to robimy ciągle. Jasne, że to jest czasem trudno rozróżnić, tak? Bo mówimy, ja tam się sprzeciwiam poglądom, a nie koń, bo my zazwyczaj tych ludzi, którzy mają inne poglądy, bardzo często nimi poniewieramy, nienawidzimy ich, albo ich po prostu kasujemy i nie chcemy mieć z nimi nic wspólnego. To jest, kochani, szatańskie dziedzictwo, absolutnie szatańskie. Kochani, jest taka nazwa na Pana Jezusa w Piśmie Świętym, w listach, którą bardzo kocham. Wiecie, jak Pana Jezusa nazywają w Piśmie Świętym? Między innymi oczywiście. Nazywają Go tym, który zburzył mur rozdzierający ludzkość. Między ludźmi są pobudowane mury i Pan Jezus, to jest jedna z jego głównych misji. Przyszedł po to, żeby zburzyć mur, który rozdziela ludzkość. Wiecie, jaka jest oficjalna nazwa papieża, jak się na niego mówi, tak bardzo takim językiem, takim wiecie, takim uroczystym? Papież się nazywa w Kościele katolickim Pontifex Maximus. Wiecie, co to znaczy? To znaczy największy budowniczy mostów. Pontifex Maximus to jest maksymalny budowniczy mostów, czyli zadaniem papieża jest nieustannie przerzucanie mostów między ludźmi. Czyli tam, gdzie ludzie są zwaśnieni, papież ma tam budować mosty między ludźmi. Nie jednych na drugich nasyłać, nawet uwaga, dobrych na złych, nie. Tylko ma budować mosty.
Kochani, mamy Adwent, czyli chcemy, żeby się uczyć od Pana Jezusa. Chcemy, żeby być tacy jak On. Chcemy zaprowadzić czasy mesjańskie. Chcemy zaprowadzić czasy, które On przygotował. Chciałbym, żebyś bardzo konkretnie dzisiaj pomyślał, pomyślała. Mówię to również do siebie, kochani. Ja nie jestem absolutnie inny niż my wszyscy. Ja działam i myślę i ludzi traktuję tak samo, niestety. Chciałbym, żebyście dzisiaj bardzo konkretnie pomyśleli o kimś, kogo stawiasz sobie jako przeciwnika. Uwaga, nie chodzi o to, że masz się z nim zgadzać, że masz chwalić to, co robi. Nie. Tylko dlaczego robisz z niego wroga? Dlaczego nim gardzisz? Dlaczego go skreślasz? Dlaczego go traktujesz jako podczłowieka? Tak, możesz uważać to, co on robi, myśli, mówi, jest złe. Nie zgadzam się z tym, mam inne poglądy. I uważam, że to jego są złe, szkodliwe i tak dalej. Ale nie rób z niego wroga. To jest syn i córka tego samego Ojca w niebie. I tak, czasem jest tak, że możemy się nie móc dogadać, ale to nie znaczy, że musimy się nienawidzieć. To nie znaczy, że musimy sobą gardzić. To nie znaczy, że musimy złem za zło odpłacać. Baranek z koźlęciem wspólnie leżeć będą. Krowa i lew razem będą się paść, a mały chłopiec będzie je poganiał. Niemowlę włoży swoją rękę do nory kobry i nic mu się nie stanie. To są czasy mesjańskie. Jeżeli potraktujesz kogoś, kto jest twoim przeciwnikiem, jak nieprzeciwnika, będziesz go kochać czasem tak, jak się kocha wroga. Ale kochasz tego wroga, a nie traktujesz go jak wroga, mimo że on możliwe, że jest twoim wrogiem. On sam się robi twoim wrogiem, ale ty go kochasz. Czasy mesjańskie właśnie nadeszły. Bardzo trudna rzecz. Ja od razu myślę o konkretnych ludziach w moim życiu. Wiem, jakie to jest trudne. Do tego nas dzisiaj, kochani, wzywa to pierwsze czytanie. Moi drodzy, moi kochani, moi mili, serdecznie wam dziękuję, bardzo wam dziękuję za to kolejne niedzielne spotkanie. Zostały nam jeszcze dwie niedziele Adwentu, więc widzimy się jeszcze przez pół Adwentu, z czego się bardzo cieszę. Kochani, przypomnę, że mamy w naszym sklepie promkę na świąteczne prezenty, w sensie jak się modlić i kartkownik w różnych pakietach albo w ogóle w obniżonych cenach. Zajrzyjcie na Langustę, tam znajdziecie. Może to jest dobry pomysł na święta. Bardzo by to było warto sobie tam zajrzeć. Cokolwiek to miało znaczyć. Coś mi to dziwnie wyszło to zdanie. Kochani, ściskam was bardzo, bardzo was pozdrawiam, bardzo was błogosławię. Pięknej niedzieli wam życzę i widzimy się pewnie za tydzień w CNN. Z Bogiem, wszystkiego dobrego. Pa, pa!